Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na serię filmów o kompatybilności w relacji pomiędzy znakami zodiaków. Omówimy sobie plusy i minusy danej relacji, zgodność oraz charakter relacji. Zaczynamy od ognistego barana. Baran to znak ognia, impulsywny, odważny, pełen pasji i inicjatywy, ale też niecierpliwy i czasem zbyt dominujący. Jak wygląda kompatybilność barana z innymi znakami zodiaku? Baran i baran. Zgodność 70%. Charakter relacji? Eksplozja energii miłości i walka w jednym. Plusy: silna chemia, wspólna energia, pasja i spontaniczność. Razem mogą podbijać świat. Minusy: rywalizacja, kłótnie o dominację, brak kompromisów. Dwa ognie łatwo się zapalają i łatwo wybuchają. Baran i byk. Zgodność 60%. Charakter relacji: stabilność kontra spontaniczność. Plusy: baran wnosi energię i przygodę, byk stabilność i zmysłowość. Mogą się uzupełniać. Minusy: byk lubi spokój, baran działanie. Różne tempo życia może prowadzić do frustracji. Baran i bliźnięta. Zgodność 85%. Charakter relacji: wesoła, spontaniczna i komunikatywna para. Plusy: ekscytujący związek, pełen rozmów, zabawy i spontaniczności. Oba znaki lubią ruch i zmiany. Minusy: baran może uznać bliźnięta za zbyt powierzchniowego, bliźnięta barana za zbyt impulsywnego. Baran i rak. Zgodność 55%. Charakter relacji: ogień i woda. Trudne połączenie, ale możliwe. Plusy: rak może dać baranowi emocjonalną głębię, a baran nauczy raka odwagi i działania. Minusy: baran jest bezpośredni, rak wrażliwy, łatwo go zranić. Inny język emocji. Baran i lew. Zgodność 90%. Charakter relacji: silna, magnetyczna relacja dwóch liderów. Plusy: oboje są ogniści, namiętni i pewni siebie. To magnetyczne połączenie, dużo miłości i wspólnej zabawy.
Minusy. Dwa silne ego. Jeśli nie nauczą się wzajemnego podziwu, pojawia się rywalizacja. Baran i panna. Zgodność 50%. Charakter relacji. Przeciwne temperamenty. Plusy. Panna może wnieść porządek i rozwagę. Baran motywację i ogień. Razem mogą się wiele nauczyć. Minusy. Panna krytykuje. Baran nie znosi krytyki. Może brakować wspólnego rytmu życia. Baran i waga. Zgodność 75%. Charakter relacji. Przyciągające się przeciwieństwa. Ogień i powietrze. Plusy. Przeciwieństwa, które przyciągają. Baran – ogień. Waga – powietrze. Baran działa. Waga wyrównuje, równoważy. Minusy. Baran jest bezpośredni. Waga dyplomatyczna. Mogą mieć trudność w komunikacji. Baran i skorpion. Zgodność 60%. Charakter relacji. Intensywna, magnetyczna relacja. Dużo namiętności. Plusy. Namiętność, intensywność i silne emocje. To magnetyczna relacja. Minusy. Oboje chcą kontrolować, co prowadzi do wojen o władzę. Związek bardzo silny, ale i trudny. Baran i strzelec. Zgodność 95%. Charakter relacji. Dynamiczny duet ognia, pełen pasji i wspólnych celów. Plusy. Świetne dopasowanie żywiołów. Ogień i ogień. Oboje kochają przygodę, ruch i optymizm. Minusy? Mogą mieć trudność z zaangażowaniem. Dużo wolności, mało stabilności. Baran i koziorożec. Zgodność 45%. Charakter relacji. Ogień spotyka ziemię. Wymaga cierpliwości. Plusy. Baran pionier. Koziorożec strateg. Razem mogą zbudować coś trwałego, jeśli zrozumieją różnice. Minusy. Baran chce natychmiast. Koziorożec planuje. Różne podejście do życia i tempa działania.
Baran i wodnik. Zgodność 80%. Charakter relacji: niecodzienny, ekscytujący związek z nutą niezależności. Plusy: oboje niezależni, pełni pasji i pomysłów. Świetna chemia intelektualna i emocjonalna. Minusy: wodnik potrzebuje przestrzeni, baran uwagi. Może brakować emocjonalnej bliskości. Baran i ryby. Zgodność 65%. Charakter relacji: czuła, ale trudna relacja ognia z wodą. Plusy: ryby wnoszą empatię i marzycielskość. Baran siłę i ochronę. Czuły i inspirujący duet. Minusy: baran może zranić delikatne ryby. Ryby mogą czuć się przytłoczone intensywnością barana. Baran najlepiej dogaduje się z innymi znakami ognia, na przykład lew, strzelec, i powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Najwięcej wyzwań mają z wodą, rak, skorpion, ryby i ziemią, byk, panna, koziorożec. Choć te relacje mogą być bardzo rozwijające, jeśli obie strony chcą się uczyć i dostosować. Jesteś baranem? Podziel się w komentarzu, czy te opisy według Ciebie się zgadzają. Jak Ty czujesz kompatybilność według swojego znaku zodiaku? Do zobaczenia już całkiem niebawem.